Witam was bardzo serdecznie, moi kochani, na kanale Jawor ale leniwy. Zasubskrybujcie kanał, zostawcie łapkę w górę. Dzisiaj gramy w Among Us. Jest ze mną dziewięć osób aż, także słuchajcie, my już bez zbędnego przedłużania przechodzimy do giereczki. Jest z nami Skipper, który e, zasłania kod, żeby nikt nie likował kodu. Już jesteśmy
Ojej.
Ojej.
u chłopaków. Lecimy i zobaczymy, kto będzie tutaj e, mordercą.
Ej, czekajcie, czekajcie, teraz...
No, jeszcze jedna osoba.
No, ale
Czat na Twitchu, pozdrawiam was oczywiście, bo Twitch T V slash Jawor, polecam serdecznie.
tego? chyba
Dawaj, Dobra, na ostatniego.
Dobra, dobra, dobra.
Na ostatniego, dawaj, dawaj.
I lecimy z giereczką, zobaczymy. Mam nadzieję, że to nie ja będę mordercą.
tak Runda łaski. Dobra, to co, zaczynamy?
Tak.
Znaczy, że to ja nie będę... No, chociaż nie, wolałbym w pierwszej nie być mordercą.
Zwykły dzień.
Dobra, ciii. Okej, okej, okej. Dobra, jestem normalny, wolę zadania, zapoznać się z zadaniami. Na razie jest chillera. Okej, no bo na tej mapie faktycznie nie kojarzę tej mapy totalnie. Dobra, y, tu mam jakieś dwa zadanka. Wyrzucamy sobie śmieci kulturalnie. O, nie wyrzuciłem do końca. Okej, okej. Diabeł dziwnie długo tu stoi. A, bo tu się pliki pobierają, dlatego tu dziwnie długo stoi. Wszystko jasne. Dobrze, dobrze, chillujemy, pobieramy pliczki z twojego komputera. Jeżeli nie zostawiłeś suba, do swojego komputera będą one pobrane. Idziemy na dół. O!
Okay.
Oho!
Ja, ja,
Hej.
Hej.
Ja zwołałem, bo generalnie to Poszedłem sobie do security i tam kamery były.
o. no to Blaszka pograł.
Ale sobie pograłem.
E, I generalnie <laughs> widziałem, jak ewron na kamerach zabija Blaszkę.
No, to...
No dobra, no to po prostu...
O,
Ale kamery są...
A ewron coś na obronę? Coś na obronę?
Nie będę się za kamerami dla debili
A, okej, dobra, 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 dobra.
Na kamerze widziałem.
Wszystko było ustawione.
Słuchajcie, ja też widziałem na drugim monitorze mamy streamy, więc jak ktoś coś widzi, to na mo mam monitoring po prostu na wszystko.
Policyjna prowokacja.
Też głosuję na siebie. Gówno kamery. Gramy na drugiej mapie.
Ja też głosuję na siebie, bo taki jazgot, że nawet nie wiem, kogo tu obwiniacie.
Ale jakby co, to diabeł wydawał się dosyć legitny, bo robił zadanie, no.
O,
O, szybka gierka. Dobra, dobra, dobra. Cyk. Światła ktoś wyłączył, by the way. Robimy sobie dalej quesciki. Nie mam pojęcia, jak te światło się naprawia. A czy... A nie, to jest śmietnik znowu. Drugi kosz mamy, dobra. O, światło włączone. Dobrodziej. Dobra, polatajmy sobie trochę z dobrodziejem. Zobaczmy, tu diabeł też jest. Oni tu jakiegoś questa mają. Okej, okej. Idziemy do nawigacji, może pójdziemy sobie z diabełem. Cyk, diabeł będzie mnie teraz sprawdzał.
Dobra, sprawdził mnie, zobaczył, że jestem legit. Tu nie mam nie żadnego questa w sumie, także mogę stąd iść. Oho! No i reaktor. Aha! Aha! Chłop mi głowę skręcił. Dobra, dobra, dobra. Ale dobrze to zrobił. Dobrze to zrobił, to mu wyszło, to trzeba przyznać, bez bicia. W takim razie obserwujemy teraz, słuchajcie, giereczkę innych. Zobaczymy, co tutaj się... O, szybko znalezione.
Hej, znowu ja.
Hejka, hejka.
To mnie
Widziałem na kamerę.
Nie, nie na kamerach, Jezu, ale zamknij dupę. Eee,
Oho.
O.
Oho.
Dobrze, dobrze.
Agresja, agresja.
Dobra, dobra, dobra.
Ktoś pęka, ktoś
Nie, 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 spokojnie, spokojnie. Ja po prostu biegłem sobie zadanie robić i zobaczyłem, mijałem, znaczy mijałem generalnie Jawora pięć sekund wcześniej, no może z dziesięć.
No.
I on sobie poszedł w dół, ja poszedłem zrobić zadanie tam w Navigate, gdzie musiałem sobie stateczkiem poruszyć cztery razy. I potem idę w dół i Jawor nie żyje. I, I widziałem tylko diabeła.
Dobra, to...
No sadgę trochę.
Jest Zacha.
Diabeł potwierdzam, że jest czysty, bo sprawdzałem, strzelał do meteorytu.
Tak, diabeł jest czysty.
diabeł jest Diabeł jest czysty. Ja natomiast y, Zacha się dziwnie zachowywał.
Właśnie...
Zacha, jakie zadania robił?
Zacha.
E, Blacha,
źle głosują, źle, znaczy źle myślą.
W elektrycznym, że są te kółka i widziałeś, jak się ruszyło.
Po lewej stronie, chyba...
e, pasek, więc po prawej są, po prawej
A, po prawej od w elektrycznym, o to ci chodzi.
No jest.
No.
Więc yy, dziwne, dziwi mnie to, że mnie podejrzewasz.
Okej, Zacha się dobrze tłumaczy.
Nie, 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 bo to faktycznie robiłeś, ale miałem wrażenie,
Ja wiem, Astra, że mogę robić questy, ja wiem, ja wiem, ja wiem.
I odejdziesz taktycznie. Tak to wyglądało trochę?
Mm.
Rozumiem,
I po prostu podejrzenie to wyglądało.
Znaczy, dobrodziej, kto był obok nas na dole? E, Chyba z, z, Jawor.
Jawor.
Jawor był, Jawor był. No bo ktoś obok nas stał, jak my robiliśmy.
tak. Ja byłem, no niestety.
Nie robił nic. No,
Zacha jest, Zacha jest...
W sensie nie mówię na przycisku nich, nie? Jakby co, żeby nie było, ja wiem, że nie mogę mówić, jak zginę, bo już się zdarzało na czacie.
mm-hmm.
O, Jawor, odpowiadasz i mnie mówisz, jak zginąłeś.
no tam, Trzymać właśnie, żeby
Znaczy nie wiem, ja, ja generalnie...
Jak,
I Momiki? No nie, no przecież Yoshi mnie zabił. A ewron zginął.
No i tyle zrobiłem, poszukałem osoby, dzięki której będę mógł sobie łazić, żeby było też, że jestem czysty.
Dobra, Jan Miki zadecydował, Zacha jest czysty, możemy skipać.
No to jakieś podejrzenia, czy nikt nic?
Dajecie na mnie, naprawdę?
Nie.
Nie.
No, no.
Serio, chłopaki?
No dobra, no.
Nie no, skipujemy przecież, ziomuś, spokojnie.
Dobra, dobra. Jest chillerka, jest chillerka. E, możemy zrobić maraton z tej gierki. Jeżeli zostawicie tysiąc pięćset łapek w górę, to wrzucę wam od razu drugi odcinek. E, także myślę, że spoko opcja. Polecam serdecznie łapkę w górę zostawić. Dobra. E, obserwujemy Yoshiego, co on będzie, jakie będą jego ruchy, bo jestem mega ciekaw, co Yoshi tutaj będzie robił. Okej, taska sobie zrobimy z kabelkami, tak, bo to kabelki chyba są, cyk. Yoshi w ogóle bardzo często jest. Jakbyście byli na streamku Twitch T V slash Jawor, to byście ogólnie oglądali wszystkie gierki i by było super. Ja na przykład karty nie potrafię totalnie zeskanować. Yy, mogę jeszcze raz to spróbować zrobić? Ja pierdzielę, naprawdę, Paweł.
Aha, dobra, za szybko to robiłem. Nieważne, nieważne, idziemy zobaczyć, co się dzieje przy reaktorze. O, tu skanowane mogłoby być. Yoshi tu biega, lata tu Yoshi, dobra. A on tu idzie, żeby być czyściochem. A nie, poszedł stąd. Zamiast tu stanąć obok Zachy i żeby wszyscy myśleli, że jest czysty. Dobrodzieja, ba. Wiedziałem. Nie, źle to zrobił chyba. Chociaż... Nikt tu nie poszedł. Nikt tu nie poszedł, to aż tak źle tego nie zrobił. No, cyk.
Dobra, e, witam.
O!
Witam.
Okej.
Witam cię.
Witam, witam.
Ponownie, ponownie Ja, e,
Znowu nexe.
Yy, uciekałem, uciekałem, uciekałem przed Zachą.
widziałem ciało, widziałem, widziałem ciało I obok mnie był Yoshi, który jeszcze co ciekawe
No to Yoshi.
Nie byłem w stanie- No były-
zamknął drzwi. I moja vote Yoshi.
Jak uciekałeś od Zachą? Jak Zacha teraz był...
Teraz migamy
Yoshi dead.
Był przy tym na dole.
vote Yoshi.
Nie, Nie no, sorry, ej, czekaj chwilę, no stary, poczekaj chwilę.
E, ja chciałbym, poczekajcie, poczekajcie. No dobra, nie, niech się, niech się wybroni, to prawda, niech, niech mam słowo, Yoshi.
Sorry, generalnie było wezwanie, co nie? A, żeby tam naprawić. I se, serio, w sensie widziałem, że ktoś za mną zapieprza, dosłownie, myślałem, że to Zacha był.
E, To
Y, Yoshi,
Bo niebieski kolorek.
może ja- To może ja wytłuma- mogę, mogę ja wytłumaczyć, y,
Przepraszam, niebieski kolorek.
Mhm.
dlaczego jestem pewien, że to jest Yoshi?
Nie mogłem drzwi otworzyć.
Jestem pewien, że był to Yoshi, ponieważ ciało było na korytarzu, a Yoshi nie mógł wyjść z innej strony i nie mógł tego ciała nie zauważyć, ponieważ drzwi, ktoś, zamk ktoś zamknął drzwi od storage'a.
Mhm. Stary, Mówię, stary, stary, uciekałem. ktoś mi siedział na- Ktoś mi na ogonie siedział, mi na ogonie siedział.
No źle zabił, w złym miejscu zabił, Nexe ma rację.
Ci na ogonie, Yoshi, powinieneś widzieć, jeśli ktoś siedział
No.
Stary, mówię, z tyłu, miałem, miałem na samym koniuszku monitora, niebieskie nóżki widziałem.
na ogonie.
Niebieskie nóżki!
Ale, a w którym miejscu, w którym miejscu, w którym miejscu?
Niemożliwe, bo ja cały czas
Na dole mapy.
Ciu,
Miki jak się odpalił.
Na dole mapy, na dole mapy
Niemożliwe,
To Niemożliwe, bo Zacha był teraz Zacha teraz był
uciekałem, nie mogłem drzwi otworzyć. Ale nie no, niebieskie.
Ej, zacznijmy od tego, że nóżki nigdy nie są niebieskie, bo każdy ma skina na dupie.
zamknięty...
Plus jeszcze
No nie.
No jeb.
Ale halo, no ale no generalnie jak sobie dżinsy założysz na nóżki, no to też masz niebieskie na
chciałbym plus. jakby...
Ale nie ma chyba
przykład.
No dobra, już jakby, okej.
No dobra, nieważne.
Tutaj mamy, jeśli chodzi o te argumenty, natomiast ja chciałbym jeszcze jedną rzecz.
No just trust me.
Ja, ja chciałbym jeszcze jedną rzecz, która, która mi tutaj ku Yoshiemu się s- skłania, to jest to, że jak szliśmy naprawiać reaktor, to Yoshi się schował do security po to, żeby stamtąd wybiec, żeby było widać, że on faktycznie biegnie ten
Nie no, no okej. Aha.
Dobra, ja proponuję zagłosować.
reaktor naprawiać, zamiast, zamiast e, wziąć i
Nie no, stary, ale-
A, no, Yoshi jest F.
od razu naprawić.
Yoshi jest F.
Chociaż jeśli byłby czysty, to byłby bardzo podejrzany. To ja nie chcę też rzucać fałszywych tutaj
Yoshi jemu nie idzie gierka.
Ja chcę
spostrzeżeń.
Spoko, to możecie na mnie wołtować, no.
powiedzieć tak, zaufajcie mi, zaufajcie mi, to musi być
<laughs> Dobra.
No.
Yoshi na sto procent, jeżeli to nie będzie Yoshi, ja wam mogę pokazać jeszcze Medbaya, bo mam, mam dalej
Ja
Dobra.
tego questa zachowanego.
podejrzewałem tylko jak Mikiego, poczekajcie, zanim jeszcze ostatni głos pójdzie.
No.
Podejrzewałem jak Mikiego przez to, że ty, nexe, robiłeś na dole questa, ja z Bladim e, sprawdziliśmy się po prawej stronie, więc na pewno wiem, że to nie jest Bloody.
Okej.
E, I ty jak robiłeś questa, Miki stał obok ciebie, tak dziwnie, a z drugiej strony był
To ja stałem. Tak, stałem obok, bo chciałem, bo wiedziałem, że nexe jest czysty.
Super jest ta gierka, Zuzanna.
e, Yoshi i Zacha albo Dobrodziej, kto był po lewej stronie przy kamerach?
No właśnie ja, Zacha i Dobrodziej, tylko ja byłem zamknięty ob- obok pokoiku i nie mogłem.
Chociaż nie, no w
E,
No dobra, przecież każdy
sumie nie miałeś jak walnąć gościa, gdyby na
No.
zagłosował już na
górze był
jeżeli,
Yoshiego.
znaleziony trup.
jeżeli, chłopaki, chłopaki, jeszcze jedna rzecz, macie jeden głos, to szybko to jeszcze tylko powiem. Jeżeli jesteście pewni, jeżeli jesteście pewni, że Bloody i Diabeł są czyści, Zacha też jest czysty, Miki też mógł mnie zabić, nie zrobił tego, to musi być Yoshi.
To, to ja mogę skipować już, co?
No i to jest Yoshi, no.
No dobra.
No i
No dużo,
Na sto
G G.
no biegałem dużo, mogłem się zabić.
procent, jestem przekonany.
No i pięknie, panowie.
Nice, nice.
Ajajaj.
O, ładnie!
Pięknie.
Yoshi źle zabija.
Ale oro.
Panika, panika gaming poleciała, nie wiedziałem, jak drzwi
Solen S.
Nexe, no, Nexe
otworzyć.
Wiktory!
wykierował.
Nexe Solen.
Eee, kolejny odcinek, jak bijecie tysiąc pięćset
Next, ej, next, powiem ci, nie wiedziałem, jak drzwi
Ej, najlepsza gierka,
łapek, e, papa,
otworzyć.
najlepsza gierka
Co mówisz?
elko, sklep jawor
Nie wiedziałem, jak drzwi
T V P.
kropka p l.
otworzyć.